Porozmawiajmy dziś o szukaniu małych przyjemności w związkach. O takich małych, drobnych gestów, z których składa się nasza codzienność, które sprawiają, że takie wspólne życie może być szczęśliwe. Bo niestety wielu osobom wydaje się, że o związek warto dbać tylko i wyłącznie tak od wielkiego dzwona, że takie ekskluzywne wakacje, że jakiś drogi prezent dla partnera, partnerki załatwi wszelkie nierozwiązane sprawy i wszelkie trudności, które mamy w relacji. A przecież dobrze wiemy, że tak nie jest. Jakieś wielkie wakacje, jakieś wielkie troski o drugą osobę tak od wielkiego dzwona nie załatwią spraw, które mamy codziennie, bo nasze wspólne życie składa się właśnie z takich drobnych gestów. Gestów, które pojawiają się każdego dnia, bo przecież nasze wspólne życie to nasza codzienność. I dziś porozmawiamy o tym, wymienię Wam takie trzy drobne gesty i chciałbym wiedzieć, co myślicie na temat właśnie tych drobnych gestów, czy one rzeczywiście mogą wpłynąć pozytywnie na Waszą relację i czy w Waszej relacji te trzy drobne, wydawać by się mogło, gesty są obecne i czy dzięki właśnie tym gestom Wasza relacja jest szczęśliwa. Bo rozmawiając z wieloma osobami, z wieloma parami, z osobami, które są w dobrych i w tych gorszych relacjach, tak uświadomiłem sobie, że właśnie te drobne gesty odróżniają dobre pary, szczęśliwe pary od tych par, które są nieszczęśliwe, od ludzi, którzy ranią się nawzajem, którzy żyją w takim pustym związku, bez takiej wzajemnej życzliwości, bez takiej radości z tego wspólnego życia. I to właśnie taką postawę opartą na drobnych gestach każdego dnia w kierunku do tego partnera czy partnerki nazwałem taką postawą szukania małych przyjemności w związku. I kiedy będziecie słuchać tego dzisiejszego materiału, kiedy będziecie słuchać o tych trzech gestach, tych drobnych gestach, które chciałbym Wam powiedzieć i zachęcić Was do tego, żeby te gesty były również obecne w Waszym życiu, w Waszym związku, to zastanówcie się, jak tego wszystkiego usłyszycie, jakie jeszcze Wasze drobne gesty sprawiają, że Wy w tej relacji jesteście szczęśliwi. Na koniec mam jeszcze serię dla Was takich kilku pytań, które jeszcze bardziej pogłębią ten temat. Bardzo mnie ciekawi, czy ten pierwszy gest, o którym chciałbym Wam opowiedzieć, który może być właśnie w Waszej relacji, czy Was zaskoczy? Czy będzie to dla Was coś takiego, co jest raczej oczywiste, czy raczej coś, o czym tak normalnie nie myślicie? Bo moim zdaniem takim bardzo ważnym, drobnym gestem, który potrzebny jest nam w każdej relacji, to jest takie zwykłe powiedzenie partnerowi czy partnerce dziękuję. Bo to jest niesamowite, jak wielu osobom w związkach wydaje się, Że wszystko tak po prostu nam się należy. I osoby z takim roszczeniowym podejściem niestety nie mają w zwyczaju mówić do swojego partnera czy do swojej partnerki dziękuję. Takie osoby tak jakby zapomniały, że takie słowo w ogóle istnieje i możliwe, że te osoby gdzieś na zewnątrz, poza swoim związkiem używają słowa dziękuję, natomiast w związku wydaje im się, że wszystko im się należy, że chciały mieć wszystko podane na tacy. I taka roszczeniowa postawa niestety utrudnia nam czerpanie satysfakcji ze związku. A przecież słowo dziękuję jest bardzo ważnym słowem w naszym życiu, ponieważ tak naprawdę mówiąc dziękuję, dostrzegamy wszelkie starania, które robi dla nas druga osoba i pokazujemy tej drugiej osobie, że my w ogóle zauważamy, że ona coś dla nas robi. A przecież w tak wielu relacjach tego słowa po prostu nie ma. I przykładowo, w związku, w którym jedna osoba całkowicie poświęca się dla tej drugiej osoby, że ten związek nie jest zbudowany na zasadach równowagi, tylko raczej ten związek jest zbudowany tak, żeby spełniać marzenia, potrzeby jednej osoby, a ta druga ma się całkowicie poświęcić, to w takim związku ta osoba, która się całkowicie poświęca, praktycznie nigdy nie słyszy słowa dziękuję, co jeszcze więcej tą osobę rani i pokazuje, że nawet to jej wielkie poświęcenie, to jej serce dane na dłoni dla partnera czy partnerki nic nie zmienia, bo ta osoba tego nie docenia, bo ta osoba nawet nie potrafi za to podziękować. I niestety w wielu kiepskich związkach ludzie mają to, taką postawę, że wszystko po prostu dzieje się wokół nich samo. Same myją się okna, same sprząta się całe mieszkanie czy cały dom, sam naprawia się samochód, same pieniądze pojawiają się jakoś magicznie w naszym domu, sam gotuje się obiad. Wszystko po prostu dzieje się samo, nikt za tym nie stoi, tak po prostu mi się należy, żeby to było zrobione. No i sami chyba słyszycie, że to jest niebezpieczna, roszczeniowa postawa, która sprawia, że ludzie tak naprawdę ze sobą nie są szczęśliwi, bo ciągle wymagają od drugiej osoby, ciągle czegoś chcą od tej drugiej osoby, wręcz liczą na to, że im się to wszystko należy, ale nawet za to wszystko, co ta druga osoba dla nich robi, nie potrafią podziękować. Natomiast w szczęśliwych relacjach ludzie, partnerzy nawzajem sobie po prostu dziękują. Tak zwyczajnie, z dużą życzliwością, no bo słowo dziękuję jest bardzo ważnym słowem, które pokazuje: widzę, co dla mnie robisz, bardzo ci za to dziękuję, dostrzegam te wszystkie rzeczy, mimo tego, że pewne tutaj twoje zachowania nie były dla ciebie łatwe. Ty poświęcasz czas, uwagę i ja ci właśnie za to wszystko dziękuję. I tu mam pytanie do ciebie. Jak to jest w waszym związku? Czy w waszym związku jest przestrzeń na to, na to słowo dziękuję? Czy twoim zdaniem słyszysz wystarczająco często to słowo dziękuję I ten twój partner czy twoja partnerka dostrzega po prostu to, co dla nich robisz. Oraz jeszcze jedno ważne pytanie. Czy przypadkiem nie jest tak, że w waszej relacji to tylko jedna osoba często dziękuje, natomiast druga osoba zupełnie nie używa tego słowa? Bo jeżeli mamy też zaburzoną taką równowagę, że ktoś w związku cały czas dziękuje, a ta druga osoba nigdy tego słowa nie wypowie, to też nie jest dobry znak. Dlatego zastanów się w tym pierwszym geście, w tym pierwszym punkcie, bo uważam, że słowo dziękuję w dobrych relacjach jest bardzo często obecne, ale ono jest właśnie nacechowane taką dużą życzliwością i chęcią pokazania partnerowi, że widzimy to wszystko, co on dla nas robi. To nie jest takie dziękuję, za które my możemy coś kupić albo możemy zmanipulować drugą osobę. Takie dziękuję tutaj nie działa. Mówię o takim dziękuję szczerym, z życzliwością, z taką chęcią pokazania, że widzę, że te wszystkie rzeczy, które robisz, one są ważne dla ciebie, ale są też ważne dla mnie. Drugi gest, o którym chciałem wam opowiedzieć, to jest coś, co wydaje się wielu osobom takie bardzo błahe, takie powierzchowne. Natomiast jest to coś, co jest szalenie ważne i każdy, kto jest w szczęśliwej relacji, wie, że to buduje jego relację. Natomiast osoby, które są w nieszczęśliwych relacjach, to jest coś, czego w tych relacjach bardzo często im brakuje. I o jakim geście mowa? Chodzi tutaj o dotyk, bo tak naprawdę od dotyku w związku zaczyna się wszystko. Zaczyna się przyjaźń, zaczyna się troska, zaczyna się życzliwość, a w końcu zaczyna się nawet intymność i namiętność. Natomiast bez dotyku taki związek usycha, umiera. Bez dotyku nie można być z drugą osobą i być szczęśliwym z tą osobą, bo cały czas mamy poczucie, że w tej relacji czegoś nam brakuje. I z tak wieloma nieszczęśliwymi osobami w związkach rozmawiałem, że mam pewność, że w takich nieszczęśliwych związkach właśnie brakuje tego dotyku, brakuje tej bliskości fizycznej. I to nie jest tylko objaw problemów, że jeżeli jesteśmy nieszczęśliwi, to nie mamy tego dotyku, brakuje nam tego dotyku. Bo tak też może się wydawać, że to jest objaw, nie ma dotyku, bo związek jest zły. Natomiast to jest również też przyczyna problemów, że my nie szukamy nawzajem tego dotyku, że w ogóle nam nie zależy na tym, żeby dbać o ten dotyk. Bo jeżeli nie szukamy tego wzajemnego dotyku, to bardzo dużo traci na tym nasza relacja. I tu mamy jeszcze jeden problem z dotykiem właśnie w kontekście tych nieszczęśliwych par. Bo w wielu nieszczęśliwych parach ten dotyk zawsze jest powiązany tylko i wyłącznie ze sferą seksualną. Natomiast takie problemy codziennego życia, takie niewypowiedziane żale, stres albo nawet rozczarowanie drugą osobą sprawia, że ta sfera seksualna zaczyna zanikać w związku. I w tych kiepskich związkach nie dość, że ta sfera seksualna zanika, to za nią również zaczyna zanikać taka sfera dotyku. I zaczyna w takim związku po prostu brakować zwykłej, Zwykłego kontaktu fizycznego. A bez kontaktu fizycznego nie można mówić o bliskości w związku. I myślę, że tą trudną sytuację, sytuację z brakiem dotyku najlepiej opisują pewne słowa mojej klientki. I ona mówi coś takiego, że w jej sytuacji, tak to ocenia, to straszne, że nie potrafię sobie przypomnieć, kiedy mój partner trzymał mnie za rękę chociaż przez pięć minut. Chodzi o takie trzymanie za rękę, kiedy naprawdę czuję, że on chce mnie trzymać za tą rękę. Bo oczywiście czasami zdarza mu się złapać mnie za rękę, jednak tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jesteśmy wśród innych osób, a on odgrywa swoją rolę tak zwanego cudownego mężusia. Jednak wtedy ja nie czuję, że on potrzebuje bliskości. Czuję, że ten dotyk to zwykłe kłamstwo. I najbardziej czego brakuje mi w tej relacji, to brakuje mi takiego niewymuszonego, spontanicznego dotyku. Zobacz, jak wiele z tych słów można się dowiedzieć. Jak wiele taki dotyk, zwykły, niewinny dotyk może oznaczać, ale jak ten dotyk może być też pewną formą manipulacji. Że w przypadku tej klientki ten jej partner, odgrywając swoją rolę tego cudownego mężusia, idealnego partnera, właśnie wtedy pokazuje, że łapie ją za rękę i to robi to dla innych ludzi, a nie dla niej i nie dla siebie. Nie ma naturalnie takiej potrzeby. To jest tylko i wyłącznie jego gra. I tu warto się zastanowić, jaką rolę odgrywa dotyk w waszej relacji, w waszym związku. Czy ten dotyk jest w ogóle dla was ważny? Czy jest on powiązany tylko i wyłącznie ze sferą seksualną i kiedy w tej sferze zaczynają się problemy, to zaczynają się ogólne problemy z bliskością w waszej relacji. I zastanówcie się jeszcze nad jedną rzeczą. Jeżeli tego dotyku wam brakuje, jeżeli tej bliskości, takiej zwykłej bliskości fizycznej wam brakuje, czy potraficie o tym rozmawiać z drugą osobą? Czy potraficie powiedzieć partnerowi, że zaniedbuje waszą potrzebę właśnie w tym obszarze, w obszarze dotyku, w obszarze bliskości fizycznej? I tu możemy przejść do trzeciego gestu, małego gestu, z którego składa się nasza codzienność, który moim zdaniem jest szalenie ważny i wpływa na jakość naszego związku. Jaki będzie to gest? Jest to gest związany z pomaganiem sobie nawzajem w codziennych obowiązkach, bo przecież w każdym związku jest jakiś podział ról i każdy z nas w tym związku ma jakąś taką rolę do odegrania. I w takich kiepskich związkach, w takich nieszczęśliwych związkach te role są bardzo sztywne. Nikt nie wychodzi poza swoją rolę. Natomiast w dobrych związkach partnerzy potrafią od czasu do czasu wspierać się nawzajem, wymieniać się tymi rolami i mogą wspierać się w wykonywaniu różnych obowiązków, nawet które tak na co dzień do nich nie należą. Natomiast w tych właśnie kiepskich relacjach te role są tak sztywne, że ta druga osoba nigdy nie wyciągnie do ciebie pomocnej dłoni, bo taka osoba myśli, to nie jest mój obowiązek, ja się tym zajmować nie będę. I tu możemy się zastanawiać, dlaczego w tych dobrych relacjach ludzie tak chętnie pomagają sobie nawzajem, dlaczego ta wymienność ról jest tak ważna. No przede wszystkim dlatego, że W dobrych związkach ludzie zdają sobie sprawę, że jeżeli pomogą drugiej osobie, mają przestrzeń na to, żeby pomóc drugiej osobie, to na przykład będą mieli więcej czasu we dwoje, tylko we dwoje. Jeżeli ty masz jakieś obowiązki do zrobienia, ale ja ci pomogę, to będziemy mieli więcej czasu we dwoje. Dodatkowo, jeżeli mam przestrzeń na to, żeby pomóc mojemu partnerowi, mojej partnerce, to nawet jak tego czasu nie będziemy spędzać we dwoje, to i mój partner będzie miał więcej czasu dla siebie, ale i ja będę miał ci więcej czasu dla siebie. Bo w takich dobrych związkach bardzo często ludzie mówią o tym, że ciężko im jest tak siedzieć z założonymi rękami, jeżeli ta druga osoba ma pełne ręce roboty i my tutaj niby sobie siedzimy, odpoczywamy, a ta druga osoba robi pewne rzeczy za nas. I to jest ciężkie w sytuacji dobrych związków, bo czasami po prostu taka naturalna chęć pomocy drugiej osobie, komuś, kto jest dla ciebie ważny, kto jest dla ciebie bliski, to jest po prostu coś, co w dobrych relacjach jest zupełnie naturalne. Natomiast w tych kiepskich relacjach te role są tak sztywne, że taki partner czy partnerka może siedzieć z założonymi rękami i zupełnie nie przejmować się tym, że ta druga osoba ma jeszcze masę obowiązków do wykonania. W takich kiepskich związkach można zaobserwować taką sztywną postawę, która mówi: nie jesteśmy sobie równi, bo ja czuję, że robię coś dużo ważniejszego od ciebie. I na przykład chodzi tutaj o to, że ja więcej zarabiam, ja więcej pieniędzy przynoszę do domu, więc ja mam szczególne prawa w tym związku i dlatego ja będę zajmować się tylko obowiązkami, które mnie nie męczą, a ty musisz się zająć całą resztą. Czyli w momencie, kiedy mamy tą nierównowagę i jedna osoba czuje się ważniejsza, lepsza od drugiej, to ta osoba może na siebie wziąć tylko takie odpowiedzialności, które jej pasują, natomiast całą resztą ma się zająć druga osoba. I jeszcze pojawia się jedno takie przekonanie, które jak słyszę, to aż mi ciarki na plecach przechodzą, że nie będę pomagać drugiej osobie, nie będę cię wyręczać, bo ty się przyzwyczaisz i ja już będę musiał do końca życia za ciebie to robić. To jest błędna postawa, bo nie chodzi o to, że ja mam przejąć twoje obowiązki. Chodzi tutaj o takie wsparcie, o wymienność ról, co może być w dobrym związku naturalne, natomiast w kiepskim związku te role są tak sztywne, że partner czy partnerka nawet nie kiwnie palcem właśnie w kontekście pomocy dla drugiej osoby. I tu mamy taką prawdę życiową, że ludzie w dobrych relacjach wiedzą, że nie zawsze muszą robić tylko to, na co mają w danym momencie ochotę, ale też potrafią czasami nagiąć się do robienia rzeczy, których tak po prostu zwyczajnie nie lubią. I przykładowo w naszej sytuacji, w moim związku jest tak, że ja strasznie nie lubię myć naczyń, ale za to lubię myć okna. Ale nie znaczy to wcale, że ja tych naczyń nie mogę myć. Wręcz sam czasami myję te naczynia po to, żeby sprawdzić, jak to jest, ile to trzeba włożyć energii, czasu do tego, żeby te naczynia umyć. Tak samo moja żona może myć okna, mimo tego, że akurat ona tego nie lubi, mimo tego, że to nie jest jej obowiązek, bo ja wolę to robić, jednak możemy czasami się tym po prostu wymienić. Inna sytuacja. Ja na przykład bardzo nie lubię takich domowych obowiązków związanych z naprawą różnych rzeczy, które są powiązane w pewien sposób z prądem, czyli na przykład jak trzeba jakieś gniazdko elektryczne przerobić. Ja strasznie takich rzeczy nie lubię robić, natomiast to nie oznacza, że jeżeli coś takiego jest do zrobienia, to ja tego nie zrobię. Oczywiście, że to zrobię, mimo tego, że wyraźnie mogę powiedzieć, że wiem doskonale, że nie lubię tego robić. I tu możemy dojść do takiego wniosku, że człowiek dorosły i dojrzały wie, że w życiu czasami trzeba po prostu się nagiąć, trzeba czasami zrobić coś, czego się nie lubi, bo to kształtuje nasz charakter. I podobnie jest w naszych związkach, że czasami warto pomóc partnerowi w czymś, czego my sami lubić nie lubi, czego my nie lubimy robić, ale dzięki temu, że mu pomożemy, to zobaczymy właśnie, jak ta czynność przebiega, ile trzeba energii włożyć. I właśnie w takiej sytuacji, jak ludzie nawzajem sobie pomagają, to dużo częściej w ich związku pojawia się słowo dziękuję. Bo jeżeli ja spróbuję tych rzeczy, które ty robisz na co dzień i wiem, ile to energii cię kosztuje, to ja ci potrafię za to podziękować. I zauważyłem taką jeszcze jedną prawidłowość. W związkach, w których jest ta wymienność ról, w których partnerzy sobie pomagają i właśnie pojawia się to słowo dziękuję, to w takich związkach ludzie nie mają wrażenia, że wszystko wokół nich robi się samo. Takie osoby widzą wyraźnie, ile czasu, energii i poświęcenia wymaga zrobienie danej czynności, ogarnięcie pewnych życiowych spraw. I tu pytanie do Was, jak to jest w Waszej relacji? Jak wygląda ten podział Waszych ról? Czy jest to ścisły podział ról? Czy potraficie się tymi rolami wymieniać? Czy taki podział ról Ci odpowiada? Czy taki podział ról odpowiada Twojemu partnerowi? Zastanów się nad tym, bo to wzajemne wsparcie, ten podział ról bardzo dużo mówi o Waszej relacji. Opisałem Wam takie trzy drobne gesty, z których składa się nasza codzienność, ale moim zdaniem są to gesty, które są szalenie ważne, jeżeli chodzi o jakość naszych relacji. Jeżeli właśnie pojawiają się te gesty, właśnie to wzajemne wsparcie, ten dotyk, to słowo dziękuję, to jest sytuacja, w której właśnie te drobne gesty pozwalają nam tak codziennie, każdego dnia, małymi krokami dbać o naszą relację, o nasz związek, pokazywać drugiej osobie, że nam na tym związku zależy. I tu mam pytanie do Was. Jakie Waszym zdaniem jeszcze drobne gesty z Waszej codzienności, z Waszego zwykłego życia dołożylibyście do tej listy takich drobnych gestów, które wspierają budowanie szczęśliwego związku? Zastanówcie się, jeżeli chcecie, to podzielcie się tą informacją w komentarzu.
Co w takim zwykłym życiu sprawia, że czujecie, że naprawdę chcecie być z tą konkretną osobą? Jakie właśnie te drobne gesty płynące z jej strony sprawiają, że właśnie czujecie, że ta osoba was kocha, że tej osobie na was zależy. Dajcie również znać, jakie inne gesty obserwujecie u innych par, które wydają się wam szalenie ważne i szalenie wspierające związek, które chcielibyście sami wprowadzić do waszego związku. I na koniec zastanówcie się jeszcze nad jedną rzeczą. Za jakimi drobnymi gestami tęsknicie w waszej relacji? Co wasz partner czy wasza partnerka kiedyś robili, a teraz już tego nie robią? Czego wam w tej relacji właśnie w kontekście tych drobnych gestów brakuje? Dajcie mi znać w ogóle, jak czujecie ten temat drobnych gestów i takiej codzienności, budowania dobrego związku kroczek po kroczku. Czy to jest coś, co jest dla was ważne? Czy to jest coś, w co wierzycie, że dobry związek buduje się właśnie w codzienności, małymi krokami, a nie od wielkiego dzwonu, jakimiś wielkimi wakacjami czy drogimi prezentami? Bo dobry związek to jest codzienność, wspólna codzienność, którą możemy sobie ułatwiać, którą możemy sprawiać, żeby ta druga osoba poczuła się lepiej, bo właśnie te drobne gesty sprawiają, że ogólnie pokazujemy sobie, że nam na sobie zależy.